Znajdujemy się w greckiej miejscowości Termopile. To tutaj, około pięćset lat przed Chrystusem, odbyła się słynna na cały świat bitwa. Witajcie we vlogu z Aten. Po kilku dniach spędzonych tutaj i zaliczeniu paru podstawowych atrakcji, wpadliśmy na genialny pomysł, żeby wstać o siódmej rano i pojechać na te słynne meteory. Wyjeżdżamy rano, wracamy wieczorem. Taki jest plan. Czy to się uda? Według map trasa powinna zająć jakieś około cztery godziny w jedną stronę. Ja osobiście nie tyle obawiam się samej drogi, co sytuacji, która będzie tam. Czy będzie gdzie zostawić samochód, czy będą tłumy, może jakieś kolejki, nie wszędzie się uda wejść. No zobaczymy. Na razie kończymy śniadanie i idziemy po samochód. Jesteśmy już w trasie. Jedzie się bardzo dobrze, praktycznie cały czas autostradą. Ogólnie z Aten są też organizowane wycieczki jednodniowe albo dwudniowe. Koszt takiej jednodniowej wycieczki od osoby to jest około sto euro. Zobaczymy, czy dojechanie tam na własną rękę autem wyjdzie taniej. Może jakby liczyć same koszty wypożyczenia samochodu i paliwa, no to by wyszło taniej pewnie. Ale są jeszcze inne koszty, na przykład koszty parkowania w Atenach, które no, mogą być zaskakujące. Parking taki totalnie prywatny potrafi kosztować trzydzieści, a nawet czterdzieści euro za dzień. Ja wam wrzucę później w opisie yy, filmu link do takich tańszych parkingów. No i mikropłatności na autostradzie. Proszę bardzo, kwity z autostrady. Podsumuję wam później, ile to wyszło. Na pewno dużo bardziej się to opłaca, kiedy jest się w cztery osoby. To zdecydowanie. I sprawdźcie sobie też dokładnie dzień tygodnia, który zaplanujecie na tą wyprawę, ponieważ różne klasztory w Meteorach są otwarte w różne dni. My akurat jedziemy w poniedziałek yy, i akurat w poniedziałki dużo klasztorów jest czynnych. W drodze do Meteorów można zatrzymać się jeszcze w jednym bardzo ciekawym historycznie miejscu. Znajdujemy się w greckiej miejscowości Termopile. To tutaj, około pięćset lat przed Chrystusem, odbyła się słynna na cały świat bitwa. trzystu Spartan pod wodzą dzielnego króla Leonidasa stoczyło samobójczą bitwę, aby powstrzymać perskie wojska w ich drodze do Aten. Na upamiętnienie tego wydarzenia sporządzono kamienną tablicę.
Cudzoziemcze, powiedz Lacedemończykom, że tu spoczywamy, wierni ich prawom. Znajdujemy się pod pomnikiem króla Leonidasa, który stojąc przed wojskami perskimi w odpowiedzi na propozycję złożenia broni powiedział,
Persians! Come and get them!
co w wolnym tłumaczeniu oznacza chodź i weź. I właśnie te słowa są wryte tutaj na cokole. Nie było tego na filmie, ale tam też jest takie bardzo yy, fajnie urządzone, darmowe centrum informacyjne, takie mini muzeum, w którym można się dowiedzieć dokładnie, jak wyglądały poszczególne dni bitwy. Jest yy, na ten temat film w trzy D i można sobie zrobić zdjęcie ze Spartaninem. No dobra, wygląda na to, że się udało. Samochód zaparkowany, klasztor jeszcze czynny. My idziemy zwiedzać, a was zapraszam na b-roll z pięknymi widokami. Mam wrażenie, że to był bardzo dobry pomysł, żeby przyjechać tutaj właśnie tak trochę później, trzynasta, czternasta. Da się o tej godzinie jeszcze powchodzić do klasztorów, a co najważniejsze, po godzinie szesnastej to miejsce robi się kompletnie puste. Parkingi, wszelkie zatoczki przy punktach widokowych yy, są prawie puste, ludzi jest mało i miejsce nabiera takiego naprawdę fajnego, klasztornego, pustelniczego klimatu. A jak zostaniecie jeszcze odpowiednio dłużej, to i można załapać się na zachód słońca. Po wszystkim można zjechać sobie tutaj do e, takiej turystycznej miejscowości położonej pod meteorami, Kalambaka. Tutaj też można sobie zarezerwować jakieś hotele, jeżeli ktoś by chciał przyjechać tutaj dzień wcześniej, przenocować i tak jak to robi większość osób, wyruszyć wtedy na meteory rano, ale jak widać Jest również dla takiego podejścia alternatywa. Myślę, że w formie jednodniowego wypadu z Aten dało się i uważam, że to był dobry pomysł. Na dzisiaj to tyle. Informacji praktycznych szukajcie w opisie. Subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnych vlogach.